Siedzi! Piękna! Jest! Mówiłem, dobre miejsce. Na bodziaska oczywiście, bo jakby inaczej. Ładna rybcia. No myślę, że tak z pięćdziesiąt pięć może mieć, albo lepiej. Wow. No fajnie. dziewiąty kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Ładna rybka. Huh. Spokojnie, spokojnie, bo mi zaraz się tam naplączesz. Ach, na bodziaska oczywiście. I to jest najgorsze, co może być. Ach, ładnie zapięta. To jest najgorsze, co może być. Człowiek okularów nie ma. O, wypięła się. No i super. Bardzo ładnie. Wypięła się w podbieraku. No i super. Spokojnie, malutka. Spokojnie. No, ładna rybka. Trochę w panierce, ale zaraz ją umyjemy. No, rybka umyta. Idziemy, zmierzymy ją.
No tak jak mówiłem. Ileż masz? pięćdziesiąt osiem. pięćdziesiąt osiem. No, całkiem nieźle. Oczywiście przynęta niezawodna, bodziasek. Jest kolega, ma rybkę. Piękna. Miejmy nadzieję, że będzie ładna. Pozwolisz, Krzysiu, że ja będę rzucał. Będę nagrywał i będę rzucał, bo wiadomo, o co chodzi, nie? One chodzą parami. Czujesz, ładna? Super. Mogłoby teraz jeszcze mi wziąć, nie? By dwie naraz, ale by była jazda.
Masz jeden podbierak.
<laughs> O jeden podbierak. A ty nie masz podbieraka? O kurde, ty, to po co ja rzucałem?
No to masz
A jeszcze mi się blacha zawinęła. Bo trzeba powiedzieć, ja myślałem, że ty masz podbierak.
A inny, nie?
Dobra, dobra, już zwijam swoją w takim układzie. Czekaj, czekaj, jeszcze się wstrzymaj. Chwila. O, jestem gotów, panie Krzysztofie. Idę do ciebie. Ładna. O, pa, ja pierniczę, jaka sztuka. Chłopie, siedemdziesiąt jak nic. Tak myślę. Ale ją wymęcz, wymęcz ją, okej? Bo podbierać takiego klocka to ciężko. Widzisz? On pod nogami nam stoi. O kur...
Brudna woda to nie widać.
No właśnie tutaj idzie na przodzie, widzisz? Albo do brzegu schodź, jak uważasz. Jak uważasz.
Dobra, bo łap, wiesz, ja ją
Nie, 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 spokojnie, ja ci pomogę, bo jeszcze... Poczekaj. Wymęcz ją dobrze. Ja tu będę koło ciebie. To jest kloc, kawał kloca. No patrz, idzie do mnie. Ucieka ode mnie. Pod nogami jest. Kurwa, Krzysiek.
No ale to ona sama poszła.
Dobra, ja się będę tu trzymał ciebie. Jak uważasz, Krzysiu, nie wiem, ja już nie chcę ci nic doradzać.
Nie wiem, chyba wyjdę tutaj.
Ale to musisz tutaj iść na wprost plecaku, bo tu jest płytko.
Ja nie wariuję, ja pierdzielę.
No to jest kawał kloca, człowieku. siedemdziesiąt jak nic. Dobra, cofaj się elegancko. Trochę tam zwracaj uwagę, nie? Idziesz teraz tam trochę bardziej do brzegu.
No. Ja pierdzielę.
No, to nie jest, chłopie. czterdzieści osiem. <laughs> To nie jest czterdzieści osiem. Dobra, ja idę do brzegu.
Ale ona, ona pod nogami.
No. Tu uważaj, bo tu jest taki kamień, żebyś się nie wywalił, Krzysiek. Muszę odłożyć wędkę do podebrania ryby. Jest naprawdę bardzo ładna rybka. Piękna. Piękna rybka. Dobra. W ogóle jej nie widać, wiesz? O. Jest. Wow, panie Krzysztofie! Coś pięknego.
No pokaż jeszcze.
siedemdziesiąt, no być może. Super. Poczekaj, odetnę podbierak. No. A, panie Krzysztofie. Ale torpeda. Coś pięknego. Ale zapięta, pięknie. Dobra, weź ją na brzeg pierw, Krzysiu. Ja na razie wyłączę film.
No jest ryba na miarce.
Piękny srebrniak. Miara pokazuje no siedemdziesiąt jeden centymetrów. siedemdziesiąt jeden centymetrów. A to jest łowca. Krzyżu. Gratulacje, panie Krzysztofie.
Dziękuję.
Gratulacje. Dobra, idziemy po kolejne.
Jasne.
O, coś tam się piach dostał do kołowrotka.
Ile wyjazdów, wiesz, kamerą, kurde. Jaki to ja.
I to jest to, panie Krzysztofie, po co tu się przyjeżdża? Tu są ryby, a nie tam jakieś kelciny. Dobra, dobra, ale to znaczy, że są. Daleko? Ładna była, nie? Kurczę, tak to jest. O, kijek ładnie wygięty był. Czyli ładna ryba była. Ale mówisz, nie, nie aż tak bardzo daleko. Pięknie. Pięknie. Wiesz co, Krzysztof, ja będę łapał, bo myślę, że one są. Idź do brzegu, jak jest większa. Dobra?
To będę dwuwymiarowa.
O, ładna, ładna. Łe, panie! Kawał kloca.
No pięknie, Krzysiu ma piękną drugą rybę w dniu dzisiejszym. Musi z nią do brzegu iść, bo kolega podbieraka nie ma, a jest ładna ryba. A szkoda zostawić teraz łowisko, bo jak ryba podeszła, to trzeba łowić. To trzeba łowić. Dobra, zmieńmy blaszkę na bodziasa. Dobra, i walczymy dalej. Może się zatrzymają na chwilę. Zobaczymy. No, Krzysiu wyciągnął. No, myślę, że sześćdziesiątka. Sześćdziesiątka będzie jak nic. Pięknie, pięknie. Trzy rybki dzisiaj. Dobra.
O, a to druga rybka Krzysia w dniu dzisiejszym. Bardzo ładna, zaraz ją zmierzymy. Zaraz ją zmierzymy, panowie, ile ona tu ma. Daj tu jeszcze ją w stronę mnie. O.
sześćdziesiąt trzy.
No proszę, sześćdziesiąt trzy centymetry. sześćdziesiąt trzy centymetry. Piękny srebrniaczek. Pogratulować, panie Krzysztofie.
Dziękuję.
To jest to, a to szczęśliwy łowca ze swoją rybą. Piękna sprawa. To jest to. No jesteśmy kontrolowani przez inspekcję rybołówstwa morskiego. Pierwszy raz w życiu, że tak powiem. Pierwszy raz w życiu. O Jezu, kurwa. O. Dobry.
Mamy po jednym. E, to ty masz kurwa taką rurkę.
Inspektor rybołówstwa morskiego Marcin Budniak z tej strony.
Mamy pana Marcina.
I co, jak wymiar...
Krzysiek Samborski.
A powie, powiedz, jak to jest, jak masz blankiet, tak? To musisz mieć do tego dowód jakiś jeszcze osobisty, czy jakiś...
A macie te yy, wpłaty?
No, no macie.
To pokażcie, to wam zrobię kontrolę. Na Dziwnówku też teraz byłem. Dwóch łowi, ale jednego tylko sprawdziliśmy, to taki poznaniak starszy na zero. Pięć dni jest ogólnie już.
Ojej, i co, i nic nie łowił w ogóle?
No nie złowił nic w ogóle. Taki ogarnięty widać było raczej, ale no tak to bywa. Wiem, że no ogólnie to nie jest zły sezon. Ja trochę ludzi widziałem i były takie strzały, że naprawdę mieli e, połowione w ogóle, nie?